Cześć wszystkim, właśnie jedziemy nagrywać mój pierwszy filmik na YouTube. Cześć wszystkim, z tej strony Mariusz i witam Was bardzo serdecznie na nowo powstałym moim kanale na YouTube. Czego możecie spodziewać się po tym kanale? Przede wszystkim dużej dawki wiedzy. Wiedzy z zakresu treningów, dietetyki, suplementacji oraz nieciekawych ciekawostek nie tylko ze świata sportu. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do oglądania i widzimy się już niebawem. Cześć! I samolot w tle będzie słychać? Kanał ten powstał z inicjatywy paru osób. Nie no, bez sensu, nie wiem, co on gadać generalnie. Zatrzymaj, tylko nie ruszaj kamery. Wiedzę z zakresu treningowych. Kurwa.